Dobra, zajęło mi to trochę więcej niż dziewięćdziesiąt minut w przerwie na posiłek, dłubanie w piecu i takie tam, ale już kasetę nagrałem całą na tym, na tym Universum i zaraz mam zamiar ją przetestować jeszcze, czy ona tak samo dobrze będzie brzmiała, czy może tylko ciut gorzej na innych sprzętach. No bo to może ma odrobinkę głowicę inaczej zestrojoną, skoro na nagranej kasecie na nim gra idealnie, a na innych tak trochę średnio. Zobaczmy chociażby na tym, co mam na razie pod ręką, czyli na Philipsie Tur- Turbobasie. E, jest dobrze. No to oczywiście trochę mocniej basem wali, bo to już ma ten subwoofer gdzieś tam w środku budowany, no ale dźwięk jest oczywiście bardziej plastikowy, taki trochę grze-, grzechotkowaty w porównaniu z takim klasyczkiem jak Universum. No to mało, mało który inny sprzęt dorównuje jakości, naturalnością brzmienia tym klasykom. Ten turbobas gra tylko mocniej. Ale jak słyszycie, dobrze gra też i na nim kaseta nagrana na Universum. A przejdźmy jeszcze na drugiego Universum. Temu na razie damy odpocząć. Zobaczmy, czy też na Senatorze ta kaseta będzie brzmiała tak dobrze, czy ciut gorzej. Oj, te, te moje szykany. Też jest dobrze. Też jest bardzo ładnie, ale on się wyłącza, dobra. No znaczy, no kilka razy trzeba trzasnąć, żeby się przestał. Zobaczmy na D T siedemdziesiąt pięć na przykład. Hmm. A, piloty. A. Tutaj mam od D T siedemdziesiąt pięć, tutaj od E D A dziewięćdziesiąt. Trochę mi się tutaj poprzestawiało. Nie ta strona. Zresztą oboje. O, też jest dobrze. Jeszcze korektorek. No bas na, na dziesięć to przesada. Sopraniki na maksa.
Get the future started. Get the future started.
No, D T siedemdziesiąt pięć nieźle w tej gablocie daje. Ładny basik i dźwięk ogólnie.
Get the future started. Get the future started. Get the future started.
Oczywiście bas też taki trochę bardziej skrzynkowaty, ten, ten z, z Uniwersum mi się bardziej podoba. No ale ładnie, ładnie to brzmi. Zobaczmy jeszcze na Edzie dziewięćdziesiąt, tylko spauzuję, żeby kabelek przełączyć, bo mam tylko jeden do gabloty. Dobra, tutaj nie wiem, która kieszeń zagra lepiej, ale to się zaraz okaże. Tu jakby za szybko trochę się zdaje. A korektor? Na razie bez wokalizera, bez tego specia-, specializera.
No E dziewięćdziesiąt jak to E dziewięćdziesiąt. Sopran trochę bardziej tępy. Bas, yy, poprzez to, że tu nie ma stopniowego, yy, stopniowej regulacji, tak jak w D T siedemdziesiąt pięć, albo za, za bardzo wali po włączeniu podbicia, albo jest taki ciut, no, nie, niezbyt domagający, jak się wyłączy to podbicie. No, przy Specializerze trochę za bardzo zalewa, także no nie, no. E dziewięćdziesiąt, mimo że mocniej potrafi basować od D T siedemdziesiąt pięć, to wcale od niego ładniej nie gra. Ale co do kobr, to jeszcze może nie wspominałem. Tutaj jeszcze na, na jednej z półek, yy, stanie w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, yy, R X D T siedemset siedem i mam nadzieję, że to też będzie takie coś, no pośrednie rozwiązanie między tymi kobrami. Chociaż D T siedemdziesiąt pięć mi się podoba, zwłaszcza w tej gablocie, on fajnie łoi basem. A D T siedemset siedem podobno ma więcej tego basu, nie wiem czy tak w Edzie dziewięćdziesiąt czy mniej, ale też chyba ma ładniejsze soprany niż E dziewięćdziesiąt, także mam nadzieję, że to będzie takie, yy, no taka kobra, mm, bardziej wypośrodkowana, coś pomiędzy tą a tą. Także no na trzech kobrach poprzestanę, jak już tu stanie, y, D T siedemset siedem, bo jeszcze no by była pokusa na D T dziewięćset dziewięć, ale ogólnie ja wolę właśnie te klasyczki niż te kobry, także jak już będę miał trzy kobry, tak już chyba na nich poprzestanę. No i widzicie, no kaseta nagrana na czterdziestoletnim uniwersum. Na innych magnetofonach też gra dobrze. Może troszeczkę ciszej, no bo to z telefonu nagrywane, ale jest wystarczająco, posłuchać można. Muszę ząbki wyłamać, żeby nie zapomnieć, bo znów sobie później przykasuję. No i to na razie na tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś będzie wlatywało, bo już chyba wszystko, co mogłem, stestowałem na tym uniwersum. Także w przyszłym tygodniu widzimy się z D T siedemset siedem. Na razie zmykam, hej.